O siema! Moim celem to jest niedotykanie czerwonego, co prawie nie ma na żadnej mapie, ale no. To raczej nie będzie problemu. No, no chyba nigdzie nie ma czerwonego, to nawet nie wiem, czy jest sens tego nagrywania, ale chyba i tak bym kiedyś musiał zrobić czerwony. Więc no. I tutaj. O kurde. No i tutaj. A, no moim celem to jest dojście do góry lodowej oczywiście. Czyli prawie jak najdalej się da. Więc no. Jeśli to oglądacie, to proszę zasubskrybować lub łapkę w górę dać chociaż. I no. Nie będzie problemu, no bo no tam jest tylko czerwony na razie. Chyba nawet jeszcze nie widzieliśmy żadnego po drodze. Chyba że tam te kryształy w tej jaskini były. Ale nie wiem, nie patrzyłem na nie. O! O!
I'm trying to get a female is because I want
About imagine passing up.
O, to, tam było to serce, to czerwone.
to try to do a Riz. Has anyone got finger painter like me?
O Boże.
I've got the finger painter.
No, I think you're just gay.
I've got a finger painter.
No to chyba koniec, no bo wygraliśmy. Wow.